Cześć. Pokażę Ci, jak usunąć tryby i rutyny na C S dwadzieścia pięć plus. Aby to zrobić, przejdź do ustawień, a następnie do, dys-, do trybów i rutyn. Teraz możesz wybrać tryb lub rutynę, którą chcesz usunąć. Więc najpierw zamierzam stworzyć nowy tryb. Zamierzam kliknąć gotowe. Potem możesz zobaczyć, że jest tutaj. Możesz kliknąć na to trzy kropki w prawym górnym rogu i usunąć. Potem usuń, aby usunąć rutynę. Zamierzam stworzyć nową. Zamierzam dodać cokolwiek losowo. Potem zamierzam to zapisać gotowe. A teraz, aby to usunąć, kliknij na to, następnie kliknij na więcej. Możesz wyłączyć tę rutynę lub kliknąć usuń, aby ją tutaj usunąć. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.